Cześć, witam Was we wspaniałych nastrojach, jakie mamy u nas na grupie szkoleniowej. E, już przechodzę do rzeczy, e, o co chodzi, ale zanim ta informacja do Was dojdzie, to e, kilka słów wytłumaczeń. E, nie nagrywam ostatnio, wynika to głównie z tego, że pracuję, bardzo ciężko pracuję, nie tylko ja, cały sztab pracuje nad tym, jest Euro, za chwilę będzie Olimpiada. E, mamy po prostu potąd, potąd różnego rodzaju błędów, promocji, które staramy się wykorzystać, żeby zarobić jak najwięcej hajsu i to jest chyba zrozumiałe. Z pewnością nagram Wam taki zbiorczy materiał na temat tego, jak zarobiliśmy na euro, ile zarobiliśmy na euro, jak zarobiliśmy na innych rzeczach, a póki co, no niestety jest to wyjątkowy odcinek, nie mogłem wytrzymać, żeby się nie pochwalić Wam i już mówię, o co chodzi. Mianowicie zacznijmy może od artykułu, który właśnie teraz widzicie na ekranie. Ja może go troszeczkę odczytam tylko. Otóż eGaming Polska, portal bardzo zresztą ciekawy, informuje, że Polacy wygrali w Superbet, gol Buksy kosztował buchmachera miliony. Już w szesnastej minucie spotkania reprezentacji Polski z Holandią na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego wszyscy gracze Superbet, którzy skorzystali ze specjalnej promocji za jeden gol przewagi w meczu, mogli cieszyć się z wygranych kuponów. Otóż była taka promocja, którą wystosował Superbet do graczy, że jeżeli Polska będzie w którymś momencie meczu prowadzić, czyli jednym golem, wiadomo, to jeżeli będzie miała prowadzenie podczas meczu, to buchmacher wypłaca wygraną za zwycięstwo Polski. I na tej promocji ogólnie można było zarobić bardzo dużo pieniędzy. Za chwilę przejdziemy do, do bardziej merytorycznych rzeczy. Natomiast przypomnijcie sobie mój filmik, mój filmik z listopada, z Mistrzostw Świata, to było w listopadzie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to Polska grała z Argentyną i podobna promocja była też właśnie Superbeta. Wtedy akurat nie wyszło, nie udało się, Polacy nie prowadzili z Argentyną jedną bramką, w ogóle nie strzelili bramki, ale było to również bardzo opłacalna, opłacalne zagranie. E, wtedy pokazałem, przedstawiłem konkretny dowód matematyczny na opłacalność tego. E, nie, nie wziąłem co prawda pod uwagę sytuacji takiej, że Polska mogła przegrywać pierwszego, pierwszą bramkę, stracić z Argentyną, potem prowadzić dwa jeden przykładowo i nie wygrać tego meczu, więc e, tych wariantów jest jeszcze e, sporo, co tylko i wyłącznie, bez wyłącznie tylko e, jest z korzyścią dla e, graczy.
I przedstawiłem, ile można było na tym średnio zarobić. Pamiętacie, jak e, nagrywałem filmik o wartości oczekiwanej, gdzie mówiłem, że wartość oczekiwana wygranej to nie jest to, co mamy do wygrania. W tym wypadku akurat padł kurs pięć i pół. pięć i pół do jednego można było pomnożyć swój kapitał. Oczywiście trzeba było od tego zapłacić podatek, no ale mimo wszystko zakład nadal był bardzo opłacalny. E, wartość oczekiwana wygranej to jest ten stosunek, tak jakby znaczy stosunek iloczyn prawdopodobieństwa do tego kursu. A więc średnia wartość, ile my średnio zarobimy na tym spotkaniu. I to, że teraz na przykład trafiliśmy pięć i pół do jednego kurs, co było rewelacyjną sprawą, bo poinwestowaliśmy super pieniądze, to, to jest nic tak naprawdę, ponieważ my patrzymy długofalowo. Więc długofalowo, w gruncie czasowym, jak ja to mówię, ta wartość oczekiwana, ona na przykład na chwilę obecną, na jutrzejszy mecz z Austrią, wy będziecie pewnie oglądać ten odcinek już po meczu, zanim on się wgra, wiadomo, na, na YouTube. Natomiast te, teraz przed Austrią wartość oczekiwana takiej, takiego zagrania na to, że Polska będzie prowadzić w którymś momencie z Austrią, wynosi jeden dwadzieścia pięć i cztery dziesiąte. Tak wyliczyłem wedle moich, jakby to powiedzieć, wzorów. Wszystkiego Wam zdradzać nie będę. Natomiast co to oznacza? To już jest po odjęciu podatku i to oznacza, że każda złotówka zainwestowana właśnie w taki mecz, postawienie na tą pozycję jest warta złoty dwadzieścia pięć, czyli sami możecie sobie przeliczyć, ile średnio taka inwestycja jest warta. Kto by nie chciał zarobić dwadzieścia pięć procent? Oczywiście kurs jest o wiele wyższy, natomiast liczy się wartość oczekiwana wygranej i w tym wypadku ona jest z korzyścią dla nas. Dokończę artykuł, bo nie zdążyłem przeczytać, wszedłem od razu z Wami w interakcję, e, więc tak. Już w szesnastej minucie spotkania reprezentacja Polski z Holandią na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wszyscy gracze Superbet, którzy skorzystali ze specjalnej promocji na pierwszy gol przewagi w meczu, mogli cieszyć się z wygranych kuponów, niezależnie od końcowego rezultatu. Buchmacher na to wyjątkowe spotkanie wprowadził swoją sztandarową promocję Super Przewagę na jeszcze wyższy poziom, rozliczając wygraną już przy jednobramkowym prowadzeniu zespołu Michała Probierza. Po strzale Adama Buksy na jeden zero buchmacher musiał sięgnąć głębiej do kieszeni. Gol wart miliona złotych. Ten jeden strzał kosztował nas kilka milionów złotych, ale było warto. Po pierwsze, pokazaliśmy po raz kolejny, jak korzystną dla graczy promocją jest super przewaga, ratującą co roku miliony kuponów. Po drugie, dla samego tego momentu niezwykłej ogólnonarodowej radości. Chociaż musieliśmy sięgnąć głębiej do kieszeni, aby rozliczyć wszystkie kupony zagrane na wygraną Polaków, wszyscy w Superbet cieszyliśmy się z tej bramki jak szaleni.
Pewnie przynajmniej tak samo jak dziesiątki tysięcy graczy, którzy, które skorzystały z naszej promocji. Podkreśla Łukasz Seweryniak, generalny menedżer Superbet Polska. Pozdrawiam Cię w ogóle, Łukaszu, mieliśmy kiedyś przyjemność się poznać na meczu też Polski z Austrią w Wiedniu. Jechaliśmy razem pociągiem, wtedy w Totolotku wygrałem wycieczkę do Wiednia, więc jeżeli kiedyś będziesz oglądał ten odcinek, to serdecznie, że tak powiem, chętnie bym wrócił do kontaktu, bo, bo gdzieś ten kontakt się nam zagubił. Pamiętam jeszcze Twój numer telefonu z Totolotka, już jest nieaktualny, natomiast widzę, że cały czas pniesz się do góry, więc życzę Ci dalej powodzenia na drodze i przede wszystkim podziękowaniu w imieniu moich wszystkich szkoleniowców, którzy obowiązkowo skorzystali z promocji stworzonej przez Was. Oby tak dalej, obyście dalej nam dawali tego typu promocje. Będziemy chętnie korzystać, więc tutaj, jakby to powiedzieć, chciałem się podzielić też i z Tobą, z Superbetem, całą radością naszej, w imieniu całej naszej grupy. Tak jak pisałeś, poszły bardzo fajne kwoty, pozarabiani wszyscy jesteśmy, więc no, trudno się nie podzielić taką radością z Wami. Dobrze, no dokończę tylko artykuł. Gracze, którzy postawili na wygraną Polski u innych bukmacherów, do samego końca musieli drżeć o wygraną, ostatecznie zostając niestety z pustymi rękami. Jak wiemy, ostatecznie wygrała Holandia, natomiast zakład w Superbecie tutaj był liczony jako wygrany właśnie ze względu na tą promocję, więc, więc zakład był bardzo opłacalny. No i teraz mamy podobną promocję z Austrią, wartą, tak jak mówię, po odjęciu już podatku dwadzieścia pięć i cztery dziesiąte procent na czysto, więc niezależnie od wyniku i tak jesteś, cieszymy się, że, że są tego typu promocje, a to jest niewielka, że tak, że tak powiem, część tego, czym się zajmujemy u mnie na moich warsztatach szkoleniowych, ponieważ to, co Wam mówiłem, przede wszystkim to zajmujemy się wyszukiwaniem błędów bukmacherskich, które skrupulatnie wykorzystujemy, by nasza wartość oczekiwana względem wartości oczekiwanej bukmachera była dodatnia, więc no, w tym wypadku obowiązkiem każdego z nas było po prostu skorzystanie z tej promocji na tyle, ile każdemu, że tak powiem, kapitał pozwalał.
Bardzo się cieszę, że ta promocja nie była ograniczona stawkowo. W przeciwnym razie prawdopodobnie Superbet nie mógłby się pochwalić tym, że wypłacił kilka milionów złotych. Więc cieszymy się wspólnie. Jak najbardziej jestem zadowolony z tej marki. Ogólnie rzecz biorąc, działamy głównie na Fortunie, S T S-ie, Superbecie i Betclicu, ale tak można powiedzieć, że Superbet bardzo mocno zaplusował. Ogólnie wypłacalny buchmacher, wszystko wypłacili faktycznie jeszcze w trakcie meczu, już, już że tak powiem, osoby, które, które są moimi szkoleniowcami, już się chwaliły, że już po prostu pieniądze, że tak powiem, zostały wypłacone na konto, więc, więc generalnie bardzo, bardzo polecam, jeżeli chodzi o wiarygodność buchmachera. Superbet no, jest tutaj super, no nie? Fortuna podobnie, co do innych buchmacherów, to najgorszy ze wszystkich to L V Bet, no nie? L V Bet, jak my to mówimy. Nie, nie wypłacają pieniędzy, wielokrotnie robią problemy, także to tak strzeżcie się tego buchmachera. Ale dobra, co jeszcze ogólnie? Ogólnie czeka nas zaraz olimpiada, póki co siedzimy na euro, codziennie praktycznie wyciągamy hajsy, udaje się zarabiać i na zakładach bezpiecznych, udaje się zarabiać i na promocjach, udaje się znaleźć co, cały czas błędy pod tytułem różnych zdarzeń, które po prostu, których bookmacher nie widzi w tym przewagi dla gracza. Nam się to udaje, bo mamy po prostu gotowe patenty, których uczę cały czas na swoich szkoleniach. No i tylko tyle, że chciałem się pochwalić, że jest bardzo fajnie, cieszymy się wszyscy. Myślę, że na dole komentarze osób, które zarobiły, jeżeli będą chciały się pochwalić, to będą mówiły same za siebie. Trzymajcie się i tych, którzy nie skorzystali ze szkolenia przed Euro, gdzie mówiłem, że, że warto, to żałujcie. No. Pozdrawiam serdecznie. Hej.